Moja klientka chciała zweryfikować finanse w swojej spółce. Miała poczucie ostatnio, że jest jej trudno się komunikować ze wspólniczką i pojawiał się w niej niepokój dotyczący stanu konta. Zapytałam ją, z czego wynika ten niepokój. Otóż nie miała ona kontroli nad finansami. Zapytałam, kto w tej spółce ma kontrolę nad finansami. Odpowiedziała, że jej wspólniczka. Spytałam, dlaczego tak wybrały. Otóż jej wspólniczka była kiedyś księgową i umie po prostu w liczbę. Spytałam, czemu w takim razie nie ufasz tej wspólniczce, bo ta wspólniczka już kiedyś miała biznes, który zbankrutował. Spytałam, czemu powierzyłaś jej wasze finanse? Bo bałam się nimi zajmować. Bałam się, że nie ogarnę. Dlaczego bałaś się, że nie ogarniesz finansów? Ponieważ rodzice przetrwonili majątek. I zobacz, zaproponowałam zaopiekowanie się tą historią, a dopiero później będziemy zaglądały tam, czy jest potrzebny audyt finansów, czy jest potrzebne takie z dorosłego, z odważnego zajrzenie w ogóle w te dokumenty. Bo co powiedziałam mojej klientce, że kiedy zleci mi audyt, to znowu odda komuś odpowiedzialność za swoje finanse z tego miejsca, że ona sobie z nimi nie poradzi, że ona sobie nie ufa. Ale okazało się, że ma na swoim koncie różne osiągnięcia, za które może siebie uznać za specjalistkę. Jedyne co, to ta historia wymagała teraz, dobijała się, by zostać przypomnianą, tylko po to, by ona już nie musiała jej powtarzać. Także konsultacje, które mają być o audycie, są o naszych historiach rodowych i o tym, jak pięknie wybieramy sobie wspólników po to, by nam je odpamiętywali. Takie życie. Zapraszam Ciebie na konsultację, jeśli masz historię, którą potrzebujesz wypowiedzieć i ożywić po to, by się uwolnić do tego, jak ona chce robić swój biznes.